Ja już jestem tutaj przygotowany. Kicia mi tutaj na nogę się bez przerwy stara. Jak się nie zamknę, to ona przylatuje do kuchni tutaj i ona mi tutaj na nogę się wdrapuje. A ja tutaj nie, nie, jak jestem zajęty jedzeniem, to nie patrzę na nogi i ona mnie drapie, drapie i później noga wygląda w ten sposób. Tak więc teraz nadal się dzielę z kicią kurczaczkiem, z tym, że nie całym kurczaczkiem. Ja kici tam zabieram, zdejmuję skórkę z tego, z tego kurczaczka, prawda? Z, tej, z tego udka, o, zdejmuję je skórki, bo ona te skórki to szaleje za nimi, za skórkami. A mnie to, ja i tak jestem tłusty, to o, te kuperki też, te kuperki też, to jest jedzenie kici. Skórki i kuperek i, i chrząstki, o, chrząstki to, to kicia uwielbia, uwielbia te. Ała, kicia, nie, nie, już mi się biła pazurami. Przez, przez, przez te, przez spodnie mi się wbiła pazurami. No, to jeszcze inne rzeczy też kicia musi jeść, także skórka już zdjęta. Co by tu jeszcze kici dać? Nie, nie za bardzo. O, i tutaj jeszcze jakiś tłuszczyk. No, reszta to już dla mnie. Białko dla mnie. Jeszcze kici posypuję troszeczkę pietruszką, bo kicia też lubi pietruszkę, proszę sobie wyobrazić. Też lubi pietruszkę. O. O. Kicia lubi gazebo. Gazebo muszę ściszyć. Tylko najpierw wytrę, wytrę sobie tutaj ten, a potem tego gazebo ściszę. Idę ściszyć radio jeszcze do, do pokoju na razie, a, a wy tutaj obserwujecie, co się u kici dzieje. Stawiam smartfon na, na tym, jak nie przewrócić.
Idziemy, kicia, teraz do tego, do, do pokoju tutaj. Tutaj dla ciebie nie, e, e, ręcznik kuchenny też proszę zostawić. Tutaj będziemy, zaraz będziemy, ale tutaj w pokoju jemy. Tu, kicia, idziemy, idziemy, chodź. Kicia, chodź. Chodź, chodź. O, tutaj. No i kicia tak sobie właśnie je, najpierw sobie musi powąchać, czy to, to się nadaje do czegośkolwiek. Nadaje się, oczywiście, że się nadaje, kiciu. To jest właśnie twoja ulubiona skórka z kurczaczka. No, z pietruszką, też ulubioną. No, smacznego.